Aneta Chwalba, witam i jak co tydzień zabieram Państwa w podróż po scenach naszego regionu. Dziś, jak to zwykle na początku roku, rzecz będzie o teatralnych nowościach. A zatem, jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie z nami. Chodźmy do teatru. W Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie na otwarcie nowego roku premiera, Jak usunąć znajomego. No i właśnie, jakie to było wyzwanie dla reżysera dramatycznego, żeby zmierzyć się z komedią?
Fantastyczne. To zderzenie się z tą swoją, powiedziałbym, bardziej żartobliwą stroną było wielką przyjemnością, ale też wielkim rozwojem. I podpisuję się dwiema rękami pod tym, że zrobienie komedii to jest dużo większe wyzwanie dla reżysera niż zrobienie dramatu.
Będzie mi brakowało tych naszych leżakowych debat.
Mnie też.
Podobno to jest o zagrożeniu, jakie niesie ze sobą brak asertywności.
Tak, to napisali Brytyjczycy, <laughs> znaczy Brytyjczyk, Anglik, że czasami nie umiemy powiedzieć nie, nie tylko jako osoby prywatne, może jako grupy społeczne, czy też społeczeństwo. Tak mi się wydaje, że gdzieś u podstaw tego tekstu leżała taka myśl.
Cześć, Elza.
Cześć, Debbie Złotko. Twój mąż jest wściekły.
Ile możemy zdradzić, jeżeli chodzi o fabułę? O czym to jest?
Fabuła zaczyna się na statku, gdzie małżeństwo spędza swoje wakacje, spotyka tam pewną panią, nawiązują znajomość dosyć przelotną, od taką po prostu. I potem ta pani nieoczekiwanie pojawia się u nich w domu. To małżeństwo jest tym zaskoczone. No a potem zaczyna narastać lawina pewnych zdarzeń.
O, a to kto?
A Elzo, pozwól, to nasza córka Rosie.
Jak usunąć znajomego, a właściwie znajomą, bo to ty jesteś tą znajomą kłopotliwą. Nieco?
No nieco. Właśnie graliśmy na Sylwestra i po życzeniach składałam publiczności, to mówię, że nie życzę, żeby ktoś taki jak Elza pojawił się u nich w tym roku. <laughs> No mnie się spodobała od samego początku, już tak na biało, jak czytałam pierwszy raz tekst.
Fajna historia?
Bardzo się śmiałam za pierwszym razem i naprawdę świetnie napisany tekst.
On pewnie nie zna mojego nazwiska, no to by była heca.
10
Naszym planem było to, żeby zrobić coś, co będzie śmieszne, żeby widz mógł troszeczkę w naszym teatrze odpocząć sobie, więc to było pierwsze kryterium, żeby tekst był komediowy. Drugim, żeby jednak był to tekst, który porusza coś głębszego w człowieku i to już nie było takie łatwe, bo dużo jest fars albo komedii, które ocierają się o farsy. Tutaj jest to czarna komedia z przesłaniem, z jakąś myślą i mam nadzieję, że widz zostanie z jakimś tematem do rozmowy.
Jest to poważna sprawa.
Peter, zgadnij!
Ale nie wiem, skąd ja mam wiedzieć, no. Jest morderczynią.
Zgadłeś.
Tekst musi przeprowadzić mnie przez jakiś świat, musi dawać pretekst do świetnych kreacji, musi dawać pretekst do opowiedzenia świetnej historii i tutaj u Moffata to wszystko jest.
Słucham?
Radek podszedł bardzo jakby psychologicznie głęboko do tych postaci i myślę, że to dało fajny efekt. Że właśnie efekt bez efektu, tak mi się wydaje, takie mam wrażenie. I fajnie, bo jest śmiesznie, natomiast jest subtelnie, co ja w teatrze lubię na przykład.
O czym pan rozmawiał z Elzą?
A no, kilka rutynowych pytań.
Dziś w programie także o najnowszej produkcji przygotowywanej przez artystów Teatru Polskiego w Bielsku-Białej, choć tym razem nie na waszej macierzystej scenie. Co to jest za miejsce?
To jest sala ceremonii cmentarza żydowskiego, w której to już 10 lat temu pojawiła się jedna z propozycji kulturalno-teatralnych, czyli Dziady. Mówię o tym, bo w zasadzie jest to kontynuacja tamtego wydarzenia. Kolejna jakby odsłona takiej potrzeby wejścia w tak niesamowitą przestrzeń, czyli opowieść wigilijna.
Jesteśmy w sali ceremonialnej cmentarza. Jest trumna, pogrzeb.
U Dickensa też opowieść zaczyna się na cmentarzu, na pogrzebie wspólnika Scrooge'a Jakuba Marleya i my również naszą historię zaczynamy od śmierci, tak naprawdę od pogrzebu i gdzieś to memento mori przyświeca całej tej historii bardzo silnie. Pomyślałam o tym, żeby trochę uwspółcześnić ten język, żeby zostawić te same problemy, żeby postaci może były trochę bliższe dzisiejszemu współczesnemu człowiekowi i myślę, że mamy tą historię taką zawieszoną trochę w czasie. Także wszystkie duchy są, Scrooge jest, to jest najważniejsze i myślę, że te same wzruszenia i te same problemy, które są u Dickensa, to oczywiście musi zostać.
Pierwsze były Dziady, a potem ta opowieść wigilijna to był taki naturalny wybór, który się pojawił, czy były jakieś dyskusje, że może jakiś inny tytuł?
Nie, opowieść wigilijna była takim naturalnym wyborem. Mamy jeszcze parę idei, marzeń, co możemy realizować tutaj, natomiast opowieść wigilijna była bezpośrednio tym głównym kierunkiem po Dziadach.
Myślę, że mocą zarówno jednego, jak i drugiego spektaklu jest to, że no, przez to też, że nie jesteśmy w teatrze, idziemy maksymalnie w prostotę, bez nadmiernych interpretacji tekstu, który zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku jest po prostu bardzo dobry, ponadczasowy i uniwersalny.
Czy ty jesteś, za przeproszeniem, duchem?
Tak, mój malutki, jestem duchem minionych świąt Bożego Narodzenia.
Włożyliśmy całe serce w to, żeby ta historia była tu i teraz ważna.
Tak. Wszyscy, chciałem to bardzo podkreślić.
Wspaniały zespół aktorski, złożony również z aktorów Teatru Banialuka, z naszych aktorów z naszego rodzimego.
Ale również Bielski chór kameralny, bardzo młodzi aktorzy, wcześniej pracujący również pod wodzą Marty w takiej grupie teatru.
Chór kameralny również. Teatru Bez Granic, ale mamy też trzech młodych chłopców z grupy Włóczykija.
Tak. To miasto splotów i mam przekonanie, że to się wydarzyło tutaj.
Za życia byłem bezdusznym skąpcem. Głuchym, ślepym. Na potrzeby innych ludzi. Teraz muszę się włóczyć z wiatrem.
Udaje się tutaj stworzyć pewną magię. Dobre duchy tego miejsca, duchy, które pojawiają się w Dziadach, duchy, które pojawiają się w opowieści wigilijnej, pomagają nam tym wszystkim, tworząc ten niesamowity klimat przedstawień organizowanych w tym miejscu.
Jeszcze masz czas. Mój czas się skończył.
W karnawałowym nastroju zaglądamy dziś także do Teatru Żelaznego w Katowicach, bo wraca Instrukcja zrywania. Wyjątkowa pozycja w repertuarze tej sceny.
No, to prawda.
<laughs> Podobno jedna ze śmieszniejszych.
Zdecydowanie. Za każdym razem jak gramy, to mamy niesamowite reakcje publiczności. Bardzo przyjemnie się gra tak dobry tytuł.
Kto z kim ma zrywać i kto kogo uczy zrywać?
No, uczymy tak naprawdę bardziej nie tego, jak zrywać może, ale jak właśnie tego nie robić. Główny bohater próbuje gdzieś tam lawirować swoimi intrygami pomiędzy swoją dziewczyną a swoim najlepszym przyjacielem, aby ona z nim zerwała jak najbardziej bezboleśnie, ale to się oczywiście, jak to w komediach bywa, nie udaje.
No a zwykle tak bywa, że to ten najlepszy kolega służy radami.
Doradził mu, żeby po prostu był szczery, natomiast jak to oczywiście w komedii bywa, to wszystko musiałoby się tak pogmatwać, że no, dochodzi do takiego niesamowitego trójkąta, gdzie każdy odgrywa jakąś rolę.
To jest spektakl teatralny, ale faktycznie to byłby też niezły film, taka komedia romantyczna.
Tak. Komedia pomyłek zdecydowanie. U nas troszkę w żargonie mówi się komedia trzaskających drzwi. I trochę rzeczywiście jest to taki tytuł. Szczególnie jeśli chodzi o te wszystkie wątki z kłamaniem głównego bohatera. Paul już w którymś momencie tak nakłamał, że tylko te kłamstwa jakby potęgują siebie nawzajem.
Mówisz, że tylko położył dokument!
To jest tekst francuskiego autora.
Michela Clement.
Michel Clement.
<laughs> Tak, Michel Clement to napisał.
<laughs>
Oryginalny tytuł to Tydzień nie dłużej i chyba tylko jest grany w Warszawie.
Tydzień nie dłużej. Tak.
Także tylko tu można
Tak, a zdecydowanie Instrukcja zrywania jest lepszym tytułem.
Chronić nasz związek! O ile w ogóle jest coś do ochrony, skoro...
Reżyser Piotrek też uważał, że ten tytuł bardziej żre.
I to jest też wyjątkowy tytuł w historii Teatru Żelaznego, bo on właśnie został po raz pierwszy pokazany na otwarcie tej nowej siedziby Teatru Żelaznego, tak było?
Tak, dokładnie. To jeszcze tydzień przed premierą, pamiętam, nie było jeszcze tych wszystkich krzeseł, nie było tak, ta scena tak nie wyglądała, nawet pomagaliśmy w ustawianiu tego wszystkiego, więc jest to taki wyjątkowy tytuł, pierwszy tutaj.
Dobra, dawaj szybko, jeszcze raz, jeszcze raz. Pierwszą jest trudno, potem...
Widzowie znają was z innych teatrów, z innych scen, w których na co dzień grywacie. To, co robicie tutaj w Teatrze Żelaznym, który zaprasza różnych artystów i w różnych konfiguracjach tutaj was zbiera, to jest dla was taka odskocznia. Jak to traktujecie?
Fajna przygoda na pewno. Jest to swego rodzaju odskocznia, no bo pracuje się na chwilę z innymi twórcami.
Się bardzo ucieszy.
Akurat tutaj bardzo dobrze nam się energie, mam wrażenie, złączyły w trójkę, bo jeszcze bierze udział z nami w tym spektaklu Weronika Wronka.
tak,
No i wyszedł bardzo dobry tytuł z tego, na który serdecznie zapraszamy.
Będzie nam tu dobrze we troje.
Opera Śląska w Bytomiu w styczniu opanowana przez bardzo młodych artystów. Co się szykuje?
Nie tylko w styczniu, bo już w grudniu rozpoczęliśmy współpracę z Akademią Muzyczną imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach, a teraz no, młodzież, młodzi adepci sztuki, tym razem baletowej, tanecznej na naszej scenie w nowej produkcji Calineczka, bajka dla dzieci, dzieci, młodzież na scenie, oczywiście z naszymi tancerzami, z zespołem Opery Śląskiej. Nowa premiera.
Are you ready? Sebastian, my love!
Reżyserka i choreografka tego spektaklu Karina Elver.
You come from Denmark, just like Andersen?
Pochodzisz z Danii, tak jak Andersen?
Yes?
Tak, urodziłam się w Danii i wzrastałam w świecie tańca. Cza-cza-cza, rumba, a później jako dziecko trafiłam do baletu Duńskiego Teatru Królewskiego. Taniec to całe moje życie. Na początku uczyłam się stylu Bournonville'a.
August Bournonville, he was creator of many ballets, but he also knew Hans Christian Andersen.
Nie wiem, czy wiecie, August Bournonville to był wielki twórca baletowy, ale także, co ciekawe, znał Christiana Andersena i byli dobrymi przyjaciółmi.
So they actually became very good friends later.
I czuję się z tym bardzo poetycko.
So I feel very poetic with all this kind of thing.
Tell me more.
About this performance.
Powiedz mi coś więcej o tym spektaklu.
Well, the idea came when I start working with the school here in Bytom.
Pomysł pojawił się, kiedy zaczęłam współpracować z tutejszą szkołą baletową.
We first start working with the Bournonville, and then I start to look at the students and see, this person is like this, this is like that.
Najpierw prowadziłam zajęcia ze stylu Bournonville'a i wtedy zaczęłam przyglądać się uczniom i temu, co potrafią.
Ooh, I was speaking to the director, and we were like, okay, we could maybe do Calineczka here, but only if I got dancers from the opera.
Wtedy powiedziałam do dyrektora, okej, możemy zrobić tu calineczkę, pod warunkiem, że dołączą tancerze z opery. Choć na scenie uczniowie szkoły baletowej, to raczej nie będzie zwykłe szkolne przedstawienie. Szykuje się pełnoprawna premiera.
Calineczka jest pełnowymiarowym spektaklem przygotowywanym przez panią Karinę Elver, która ma ogromne doświadczenie sceniczne zarówno jako tancerka, jak również jako reżyser, choreograf. I bardzo się cieszymy, że zechciała przenieść ten spektakl na scenę właśnie tutaj w Bytomiu. My mogliśmy wykorzystać przyjaźń ze szkołą plastyczną, aby przygotować elementy scenograficzne oraz rekwizyty, a także charakterystyczne kostiumy, które tworzą baśniowy klimat. Bardzo się cieszymy, że Opera Śląska przyjęła nas z tym spektaklem na scenę, ponieważ nie byłoby tego spektaklu, gdyby nie prawdziwa scena, o której marzą wszyscy nasi uczniowie.
Dla tych młodych jest to naprawdę duże doświadczenie współpracy z zawodowymi tancerzami. Przygotowują rolę w kostiumie, w pełnowymiarowym spektaklu, ale też, co istotne, nie jest to tak do tej pory projekt szkolny, jest to spektakl, na który można zakupić bilet, który jest w naszym repertuarze, więc ci młodzi tancerze są poddani też ocenie publiczności, co jest niezwykle istotne.
Na dziś pora kończyć, a w oczekiwaniu na kolejny odcinek niezmiennie zachęcam do oglądania archiwalnych programów, które z łatwością znaleźć można w internecie. Do zobaczenia za tydzień.